Witam Was w kolejnym odcineczku z serii przygód Johna. Jak to udało nam się w ostatnim odcinku tutaj splądrować nasz, że tak powiem, sklepy. Z bronią sklep, przepraszam. No tutaj troszeczkę zombiaczków jest, więc postanowiłem, że nie będziemy ryzykować już, ani kusić losu. Więc palimy kapcia stąd. I jedziemy do domu. Musimy jechać ostrożnie, bo nasza ciężaróweczka, że tak powiem, już po pupie trochę dostała. Ale mamy zapasową jeszcze jedną. Taką samą, tylko w innym kolorze. Także to nie problem. No dobra, ale ja was, żeby was nie zanudzać drogą, to widzimy się zaraz. Chyba że stanie się coś ciekawego. No i prawie jesteśmy na miejscu, kuźde. Przed Johnem dużo pracy, musimy rozładować cały ładunek. A prawie cała paka jest załadowana spluwami. No i też troszkę ciuszków przydatnych jest na przyszłość już. Coś tam zimowego też tam nam dropnęło z tego co kojarzę. No ale broń, przede wszystkim broń. Już mamy broń pod ostatkiem. Sądzę, że to nam starczy. Teraz możemy się na spokojnie już zabezpieczać przed zimą. Przed wodą już w miarę, znaczy wodę nam już odcięli, ale przed tym jestem w miarę zabezpieczony już. Także Johnny nie ma co narzekać. W gruncie dotarliśmy, a niech wam Johnny pokaże, w jakim stanie jest silnik i ogólnie maska, to będziecie wiedzieli, dlaczego tak mówię. Tada! Silnik 50% już tylko, maska 0, także tutaj dużo napraw jest. Szyba przednia, że tak powiem, nam wyleciała. No ale to nic. Wszystko się rozwiąże. No, zaparkujmy sobie naszą ciężaróweczkę na spokojnie na chacie. Spokojnie. Dobra, gaś to. Ty głodny jesteś i pić ci się chce, biedaku. Dobra, chodźmy. No i tak jak tutaj widać, na 650, 460 zawalone. I tak, magazynki do broni, amunicję mamy, ciuchy, kurtki, bandany, zabezpieczenia, buty. Nawet gorset medyczny znalazłem. Właśnie, troszkę leczków też mamy, ale naprawdę niedużo, ale zawsze coś. Do tego mamy antybiotyki, no sztuk jedna, ale to będziemy musieli szpital zrobić, ale szpital zrobimy w przyszłości, na razie to o tym nie myślę. Półeczki też oczywiście zwinęliśmy na broń, którą też przywieźliśmy, żeby było miejsce, gdzie ją w ogóle składować, bo powoli nam się kończy. No i tak to mniej więcej wygląda, nie? Mamy nawet karabin chyba 10-16, pamiętam, że znaleźliśmy. Sekunda, jest tak. Ale na razie tylko jeden, a poziom konserwacji u nas jest No, niski, więc nie będziemy, że tak powiem, szaleć. Sprawdźmy sobie jeszcze tylko, czy to jest wyładowane, czy załadowane. To jest też załadowane, ale to jest załadowane materiałami. No. Dobra, nie będziemy Johnny'ego męczyć w tym momencie. Pójdziemy się napić wody. Weź napełnij sobie butelkę, to się napijesz od razu. Dobra. Idź się umyj, bo śmierdzisz. No daj, wyczyść wszystko. Nie marnuj czasu, ziom. O, siebie też, no co jest? Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. No i tak to wygląda. Zaczyna to wszystko fajnie wyglądać. Którą mamy godzinę? 22:30, więc jest biedak zmęczony. To zrobimy w ten sposób. Weź sobie pierdol paczuszkę chipsów. Pójdziemy, zamkniemy tu na razie drzwi. Idziemy się przespać. A rano ruszymy tutaj sobie z rozplanowywaniem co, gdzie, jak, dlaczego, po co, na co. Też będziemy niedługo, że tak powiem, wdrażać ćwiczenia ze sztangą, które przywieźliśmy, żeby nam podnieść poziom kondycji i siły też. Bo jak to się mówi, nie ma mi trężenia. Dobra, póki jeszcze nie płacę za prąd paliwem, to sobie zapalmy. Weź to okno zamknij na razie. Okna tego nie możemy na razie zostawiać, bo tutaj zrobimy sobie przejście, że tak powiem, do przyszłego tutaj pomieszczenia, kantorku takiego małego zrobimy. Ale teraz tak, plecak mamy pusty. Musimy sobie wszystko rozplanować. Najpierw narzędzia. Jedziemy tu tą przyczepkę. Narzędzia. Stary piec też tutaj mamy, super. To może weźmy najpierw stary piec. Rozstawimy go na górze w pokoju w sypialni, żeby nam na zimę tam grzało dupsko. Bo tu na dole nie musimy, bo tutaj mamy kominek w naszym magazynie. A jego nie można chyba przenieść. Przynajmniej nigdy nie próbowałem, ale jak już mamy stary piec, to teraz go postawimy sobie, ale postawimy go sobie. No właśnie, z tym problem zawsze jest, bo to ciężkie dziadostwo. Weźmy to, zróbmy tak, że weź to na razie wyrzuć na ziemię, to też wyrzuć na ziemię, dobra. Nie chcesz? No wypakuj. No bądź człowiekiem. Jezu, dobra, czekaj, zrobimy inaczej jeszcze. Przestań używać. I teraz tak, tak. I weź. O właśnie, dobra. No, bo on ciężki jest właśnie, o to chodzi, że on nam się pozwala się tak fajnie przenieść. No tu są, tu przedmioty leżą. I no dlaczego? Aha. Kuźwa, młotka nie mam, ty szybko, bo się przeciążymy. Ja pierdzielę.
Dawaj młotek, dawaj młotek, młotek, młotek. Młotek, bo zaraz mu kości pękną w dupie. Dobra, mamy to. Szybciej. Szybciej. Gdzieś tu, myślę, go postawimy. No, odwróć się. No wiesz ty co? Dobra, postaw go tu. Daj nam grzał stopy. Oj, z takimi właśnie piecami, najcięższymi rzeczami problem jest. Czasami się zdarzy. Załóż z powrotem plecak, ziomek. Siekierę z powrotem na plecy, nóż z powrotem na pasek. Bo bez tego się nie ruszamy. Młotek sobie miej w tej łapie. On się przyda do następnych szafek rozłożenia. Ale dobra, po kolei. Piec jest rozłożony, czyli tak teraz. Łopatę. Hop. Konewkę weź, bo ją zaraz wypakujesz tu położyć. Niech sobie zbiera deszczówkę. Tak jest. No to co, jedziemy. Siekiery to. A wiadro później wystawimy też na wodę. Dobra. O, trochę tego. O, gwoździ dużo, dobrze. Przydadzą się, przydadzą na pewno. Dobra, już więcej nie podniesiemy. To idziemy sobie tu schować. Tak, tu jest full, tu jest jeszcze miejsce. Dobrze. Nie, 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 przepraszam. Tu tylko narzędzia, spokojnie. To też możesz tu dać. I to też, dobra. Ładuj. Dobra, reszta do magazynu. No, tutaj mamy worki z kompostem, wszystko. Ok, także to tu. Ale dobra, nie będę was zanudzać całym ciągłym gadaniem i przenoszeniem rzeczy. Widzimy się zaraz, jak już skończę. No i mamy to, udało nam się rozładować wszystko. Praktycznie wszystko. Została nam sama broń i amunicja i wszystko, co z bronią związane. Więc czas się zabrać za przełożenie i tego również. Także jedziemy z tematem. Paręnaście razy na pewno się przebiegniemy. Najgorsze jest to, że jak plecak ładuję na fulla, to jestem kompletnie przeciążony i biedaka już dupa boli, że tak powiem, za przeproszeniem. Ale no co, no życie, no. Musi dać radę, niestety. Ładujemy sobie tutaj wszystko. No i zaczyna tutaj wyglądać na naprawdę bezpieczny dom, ale będziemy musieli sobie drzewa też narąbać, bo powiem wam, temperatura spadła się trochę Johnny zdziwił.
No już, już biegnę, wyładuję, spokojnie, oddychaj, oddychaj. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. No ale mamy tego naprawdę zapas konkretny, także sądzę, że to powinno nam wystarczyć na długo. Możemy się skupić teraz nad innymi rzeczami i ja bym sądził, że następną rzeczą, nad jaką się skupimy, to będzie jedzenie. Bo tego nigdy nie jest za dużo. Jedzenie zawsze się przyda. No ale to mi się podoba, mamy teraz amunicji naprawdę multum. Także... Tylko szkoda, że tych karabinów M16 mamy mało, no to naprawdę mnie boli, że tylko jeden znaleźliśmy. Ale na dobrą sprawę jeszcze wiele miejsc jest w grze, których nie przeszukaliśmy, a które naprawdę mogą mieć w swoim posiadaniu, że tak powiem, M16. No dobra, amunicja, magazynki przeniesione, teraz zostały broń i sama broń i akcesoria. Jedziemy. Ale kurczę, nie wiem, czy się dzisiaj zdążymy z tym wyrobić. Bo tu już jest 21:30 i nie wiem, czy nam miejsca starczy. A jak nam miejsca nie starczy, to będzie trzeba skoczyć do lasu po deseczki. I już widzę, że trzeba będzie to zrobić, bo tutaj się kończy miejsce. Tutaj też mało jest, tu też jest mało. Pierwsza skrzynka zawalona na fulla, druga ta też na fulla, trzecia praktycznie. No, tak jak mówiłem. Ale co mam? 22:30. To nic. To nic, bo mamy na naszym terenie jakieś drzewa śmieszne. A nie, tu mamy jeszcze deski 4. To na jedną skrzynkę chociaż. Weź to. Weź i zetnij również to. Dobra. Spiłuj to nam na bale. Weź jeszcze ile możesz podnieść, tyle weź. Dobra. Mamy 9. Dobra, to po 3 na sztukę, ok. Gwoździe mieliśmy, mamy przy trupie, dobra. Gdzie tą broń teraz stawiać? Myślę, że teraz tutaj w tym pomieszczeniu będzie kolejny magazyn na broń. Zapal światło. Tutaj zaczniemy w rogu od stawiania skrzyneczek. Dobra, mamy to 3 skrzynki stoją. Ale co, 23 już jest, to damy Johnemu już spać, niech sobie odpocznie. Jutro skończymy rozładowywanie wszystkiego już. Powinniśmy to jutro skończyć już na spokojnie, mi się wydaje.
No i co? Mamy to 6:50, a mamy dzień już 23, także kurde, zbliżamy się do miesiąca dużymi krokami. Bardzo mi się to podoba. Bardzo, ale to bardzo mi się to podoba. Jeszcze z trzech strzelb z plecaka nie odłożyliśmy, ale to nic. No i tak jak mówiłem, no zaraz to skończymy rozładowywać, przestawimy te auta, wszystkie fajnie poustawiamy. I będziemy musieli trochę drzewa sobie do piecyka nanieść na górę, bo już się wieczory robią zimne. Żeby zaraz nie było, że nam zachoruje na coś. No bo kurczę lipa by była, żeby zombie nas nie zabiło, a mieliśmy farta nieraz, a żeby nas choróbsko dobiło. A tak może się wydarzyć. Dobra. No i co, oficjalnie mogę to powiedzieć, że broń cała rozładowana, mamy to. Elegancko, francko, kurde. Tą oponę weź, tą oponę ciepnij gdzieś. A to nie mogę tego po prostu wyrzucić. Połóż tu w rogu, tu nam nie będzie przeszkadzać wizualnie póki co. Koktajl Mołotowa, no co, tutaj bierz sobie. Aha, bo wszystko z saszetki mamy tutaj. O. No i dobra, mamy to, przestawimy sobie. O, nasza zasłużona ciężaróweczka z tej wyprawy, niech sobie odpocznie. Dobra, my idziemy sobie buteleczkę z wodą napełnić, bo widzę chyba, że już jest pusta. Napij się, Johnny, napij się. Butelkę też sobie napełnimy od razu, dobra. No i co, no tak jak mówiłem, idziemy sobie po drzewo. Siekiera jest, wszystko jest, możemy iść. Gwoździe niepotrzebnie niesiemy, ale to tam nic takiego. Sprawdźmy sobie, czy ja tutaj zaznaczyłem te dwa domki, czy my je sprawdziliśmy. Ten też sprawdziliśmy, a zapomniałem zaznaczyć. Chyba. A sprawdźmy.
Co by nam się nic nie marnowało, bo po co? Nie no, byliśmy tu chyba. No, byliśmy tutaj, nie ma nic przydatnego takiego. No, same kuchenne, że tak powiem, przyrządy. Dobra, nie traćmy czasu. Weźmy sobie parę desek, narąbmy. To jeden taki krótki wypad starczy. Myślę, że dwie bale, te deski z dwóch bal starczą, 6 desek na jedną noc póki co. Dobra. I przejdziemy się tutaj do chatki myśliwskiej, która znajduje się po drugiej stronie tego jeziorka. Sprawdzimy sobie, czy będzie coś tam w niej ciekawego. Samochodem tam nie dojedziemy na pewno, dlatego kto wie, czy nie trzeba będzie przypadkiem iść na 2-3 razy. Mam nadzieję, że nie. Ale to się przekonamy zaraz. Tylko sobie tutaj te deski wrzucimy. O, zaraz go przeciążymy pewnie. Znowu będzie płakał. Go tyłek boli. No i dobra, ile mamy opału? Informacji o palenisku 16 godzin. No to dobra, starczy na jedną noc. Dobra. Gwoździe sobie tylko odłożymy, bo nie będziemy ich targać ze sobą. Już nie ma miejsca tu. Nie tu! Tutaj je odłóż, tu do takich rzeczy. Nie będziemy jeszcze ten. Zaraz tam później jeszcze właśnie w szopie zrobimy sobie miejsce na taki ala ogródeczek. I to będzie chyba następna rzecz, jaką zrobimy po tej właśnie ala mini wyprawie do tego domku. Daleko do niego nie ma, ale można wszystko po drodze spotkać. Więc niech sobie przebiegniemy trochę. Niech zrobimy sobie cardio trochę poduczy się, w sensie exp niech leci. Dobra, spokojnie, bo żeby nam zombiaczki wylazły, to żebyśmy nie byli zmęczeni za bardzo. O, w lasach trzeba uważać, bo tutaj nigdy nie wiadomo, co się może stać. Pole widzenia jest też strasznie ograniczone. O, to był właśnie błąd.
No co ja robię? Johnny, uspokój się. O, mamy chatkę, dobra. Zobaczmy, czy otwarta w ogóle. I miejmy nadzieję, że nie włączy się alarm, kiedy otworzy drzwi. Sprawdźmy. Dobra. Jest cisza. Mamy tu coś ciekawego? Zabieramy sobie wędeczki oczywiście. Zabieraj, zabieraj. To się przyda. Wędkarstwo, czasopismo, książki. A weź to wędkarstwo. Nie kojarzę, czy pierwszą, trójkę mamy, ale to tutaj. A to jest weź do poczytania. Farmerstwo weźmiemy i te książki też weźmiemy. Żeby się biednemu Johnemu nie myliło, znaczy nie nudziło. Gotowanie też można wziąć mistrza, bo to rzadko można znaleźć. Tutaj ołówek, czasopismo, dziennik. Wiesz. Będziemy pisać sobie dziennik. No i co? No lecimy do domu. Wszystko. No, liczyłem na to, że może coś ciekawego byśmy znaleźli, ale najwyraźniej nie zawsze można coś ciekawego, fajnego znaleźć. Wracamy na chatę. A tu surprise, horda pod domem. Ha. No ale właśnie, zbliżamy się już do miesiąca, kurczę. Wyglądać to zaczyna naprawdę fajnie i obiecująco. Tylko trochę żałuję, że nie zbierałem nasion wcześniej z Johnem, bo już byśmy zaczęli konkretne takie właśnie farmerstwo. No ale to nic, wszystko się da rozwiązać. Najwyżej kolejna ekscytująca wyprawa jakaś, nie? Ale dobra, idźmy sobie odłożyć, co znaleźliśmy sobie w tej chatce. Na miejsce wszystko.
Na razie dziennik go odłóż. Dużo przyrządów wędkarskich znaleźliśmy. Możemy sobie tutaj w dziale ogrodowym położyć, w sensie na półce. A kurde, tu gazetki jeszcze. Hello. Dobra. No i co, 12:30, to zjemy sobie. I pojedziemy sobie po deseczki, żeby sobie troszeczkę tutaj w dobudówce ala zrobić magazyn na właśnie rzeczy związane z farmerstwem wszystkie. I później ruszymy na wyprawę po właśnie nasiona, nawozy. Ale na razie, tak jak mówiłem, no potrzebujemy trochę drzewa. A czemu ja go zgasiłem? Aj, odruch. No, to będziemy mieli, no to sobie tam pojedziemy i sobie zrobimy ogródeczek. Trochę sobie drzew tutaj pościnamy. No i dobra, jedziemy. A żeby was nie zanudzać, widzimy się zaraz. No i co, Johnny musiał się przespać, ale mamy drzewo już zwiezione, wszystko mamy na miejscu, także Johnny zabiera się za robotę. Zbudujemy sobie tutaj kilka skrzynek albo regałów, jakiś półeczek na wszystko. I trzeba będzie się wybrać po właśnie jakieś nasiona. Sobie myślałem, myślałem i postawimy to sobie tak, tutaj regał. O, w ten sposób. Żeby to fajnie wyglądało. O, tak jest. Tutaj postawimy sobie w rogu skrzyneczki. A, no może być też tak. Dobra, i co nam się skończyło? Deski się nam skończyły, ok. No i jeszcze po jednej skrzynce i to starczy. Przynajmniej na razie.
Dobra. Teraz przestawmy sobie auto z deskami do przodu. I zaczniemy sobie robić taki ala cokół nad bramą, bo dużo desek nam zostało. Bo troszkę tych desek zrobiłem. A, zapomniałem, że ja tu tira postawiłem. Przycisnę się? Normalnie. Ej, au. Nieładnie, nieładnie, no. Dobra. Teraz sobie... Ile tych desek nam zostało? Ogrom. Ładuj na fulla, bo chcę zrobić schody. Schody, tak jest. Ja bym chciał, żeby te schody stały tu. Buduj pan. Bardzo ładnie. Mamy to. Ładuj deski jeszcze. Okej. Zaraz to przekopiemy i pozbędziemy się tych krzaczorów tutaj. Podłoga z drewna, dawaj. <clears throat> No i będziemy mieli taki, kurde, jak to nazwać, posterunek do ostrzału na właśnie nasze zombiaki. A dawaj, taki szerszy sobie zbudujemy. Dobra, teraz trzeba zejść na dół. Nie no, nie będę się cofał po łopatę. Przekop to teraz rękoma. Masz rękawiczki, to przeżyjesz. To też ty tu przekop, bym cię prosił. A, bo tu ten jeden jest jeszcze został, ja go nie mogę przekopać, nie? A, mogę, mogę, dobra. Sytuacja uratowana. No i teraz będę mógł normalnie już chodzić tędy. To mi się podoba. No i tam Johnny nie marudź, że ci ciężko. A, jeszcze ten ostatni trzeba przekopać, ale to zaraz, okej. Ogrodzenie z drewna, dawaj, buduj, buduj. No kurczę, zaczyna to naprawdę fajna baza się z tego robić, no.
Przekop to jeszcze tutaj, bo też to nam przeszkadza. Dawaj jeszcze tam, bo trzeba skończyć to. Dobra. Przypadkiem nie spaść z własnej budowli. Nie, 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 nie. Tu. Dobra, mamy to. No kurde, no jestem zadowolony, muszę to powiedzieć. Co, no resztę desek ładujemy do pieca chyba, nie? To przynajmniej kilka. O, tak z 5, o, starczy. Niech będzie. Nie będziemy się tutaj rozpędzać, bo jeszcze na pewno na coś wpadniemy ciekawego. Ale tutaj wszystkie teraz te dorzuć. No jeszcze 22 stopnie w domu, to jeszcze nie jest źle. Napełnij sobie, napełnij, dobrze. Zjedz sobie batonika musli, żeby nie było, że cię głodzę. No dobra, masz jeszcze sobie coś zjedz, czekaj, czekaj. Masz sobie pikla zjedz sobie. No i dobra, to mamy wszystko zrobione, poorganizowane. Także dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka. W następnym odcinku zabierzemy się od razu za zbieranie nasion. To znaczy ruszymy na drobną wyprawę tutaj do West Point sobie, zobaczymy. Na pewno jakieś znajdziemy. A ja jeszcze raz dzięki za uwagę i zapraszam do oglądania następnego odcinka.